Świętujemy otwarcie kina Iluzjon po bardzo wielu latach, kilkudziesięciu latach tułaczki. Kino Iluzjon ma już własną siedzibę, bardzo nowoczesną, zmodernizowaną i otwarcie tego kina było niezwykle ważnym wydarzeniem w życiu Filmoteki, która pomału zbliża się do sześćdziesiątki, ale jeszcze nie osiągnęła sześćdziesiątki. Po drugie, świętujemy repremierę filmu Pan Tadeusz. To jest film z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, do którego napisano specjalną muzykę. Tę muzykę napisał pan Tadeusz Woźniak i wykona ją na żywo wraz z zespołem. dwunastego listopada przechodzimy do regularnej już działalności dla publiczności otwartej. Takim pierwszym dużym wydarzeniem będzie otwarcie przeglądu twórczości Wernera Herzoga. Zmieniło się sporo. Po pierwsze są dwie sale, jakkolwiek ta duża sala, sala Stolica, nazwa uhonoruje historyczną nazwę kina, ma tę samą wielkość, jak, jak historycznie to została zaprojektowana. Natomiast została również utworzona druga sala, która jest zagospodarowaniem dawnej, dawnej części pomieszczeń, tak zwana mała czarna sala, bardziej kameralna, przeznaczona do pokazów dokumentalnych, do pokazów trudniejszych, dla bardziej wymagającej publiczności, która być może nie przybywa tak masowo, znaczy tak licznie na pokazy. Nowym elementem jest orkiestron, tak zwana fosa, inaczej fosa orkiestrowa, a więc miejsce, gdzie kilkunastu muzyków może grać muzykę na żywo, być doskonale słyszanym przez publiczność i nie być jednocześnie widzianym, bo to, to co cechuje większość pokazów z muzyką na żywo, jest to, że muzycy są bezpośrednio na scenie, więc troszeczkę albo wchodzą w obraz, albo ich oświetlenie nut blikuje na ekran. No tu mamy warunki rzeczywiście komfortowe. Zmieniły się radykalnie nasze możliwości prezentowania materiałów, ponieważ możemy pokazywać wszystko od szesnastu milimetrów po trzy D. Wkrótce zresztą w ramach przeglądu Herzoga pokażemy film w, w technologii trzy D. Kino, w którym się znajdujemy, ma ogromne możliwości wystawiennicze. Możemy wystawy zarówno realizować tradycyjnie w przestrzeni foyer, więc w postaci obiektowej, no ale też jesteśmy przygotowani do prezentacji multimedialnych, gdzie mamy część ekranów jako ekrany dotykowe. One umożliwiają jakby wchodzenie w kolejne warstwy wystaw.
My z małymi kinami współpracujemy, ponieważ również ta repremiera Pana Tadeusza odbyła się nie tylko w kinie Iluzjon. Ona miała miejsce w Wilnie, było łączenie na żywo z Wilnem i odbyła się w blisko czterdziestu kinach lokalnych i studyjnych, które należą do sieci kin studyjnych i lokalnych. Tutaj odbyła się transmisja internetowa z, z wydarzenia, a same płyty te kina otrzymały, również materiały. Ja myślę, że to jest znakomita droga do współpracy. Pokazać, że małe kina, kiedy współdziałają ze sobą, kiedy sensownie realizują swoją politykę, wcale nie muszą być małe i stanowią pewną alternatywę dla, dla kin, które są sterowane przez wielkie sieci.
Przysłonę. Przełączam się. Jeszcze poczekaj.
Patryk, światło, światło, swoje światło.
Przysłona światło. Już?
Już.